Ojciec Tytus Piłat pośmiertnie został wyróżniony tytułem Honorowego Obywatela Miasta Sandomierza. Akt nadania tytułu władze miasta wręczyły mamie Dominikanina Alicji Piłat. Uroczysta msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Jakuba była także okazją, by przybliżyć życie i działalność ojca Tytusa. Stosowną uchwałę w sprawie nadania tytułu Rada Miasta Sandomierza przyjęła przez aklamację na sesji dwudziestego szóstego lutego. Zaszczytny tytuł mama głównego bohatera uroczystości odebrała w kościele pod wezwaniem świętego Jakuba, gdzie ojciec Tytus pełnił swoją posługę. Jakie towarzyszyły jej emocje?
Radość, wdzięczność, no i trochę smutek, że już go nie ma. Ale Panu Bogu się tak podobało. Kochał Sandomierzan, kochał Sandomierz i myślę, że ta jego miłość krąży tu, bo przecież on gdziekolwiek jest, modli się za nas i modli się za Sandomierz i wszystkich jego mieszkańców. I to mnie cieszy, że w jakimś sensie zostaje w Sandomierzu na zawsze.
Ojciec Tytus Piłat przez ponad dwie dekady pełnił posługę w Sandomierzu i dał się poznać jako charyzmatyczny i potrafiący łączyć ludzi kapłan. Zmarł nagle dwudziestego czwartego stycznia w wieku niespełna pięćdziesięciu pięciu lat. Uroczysta msza święta w intencji zakonnika służyła także temu, by przypominać o jego działalności.
Tytus był osobą o niezmiernej prostocie. Być może żyjemy w czasach, kiedy męczy nas zakładanie masek czy odgrywanie pewnych ról. Tytus taki nie był. Tytus był przezroczysty. Był człowiekiem niezmiernej prostoty. To jest pierwsza cecha, za którą jestem mu wdzięczny. Druga cecha. Tytus bardzo partnersko przyjmował każdą osobę, która do niego przychodziła. Tytus nie osądzał, ale słuchał. Każdy miał do niego dostęp. Jego otwarte serce, jego otwarte ramiona to było jego otwarte serce. Każdy przy Tytusie czuł się ważny.
Msza święta została odprawiona dokładnie w dwudziestą ósmą rocznicę święceń kapłańskich ojca Tytusa. Wniosek do Rady Miasta, by w ten sposób upamiętnić dominikanina, złożył burmistrz Paweł Niedźwiedź.
Nie znałem zbyt dobrze ojca Tytusa.
Kilka razy rozmawialiśmy. Kilka razy wysłuchał mojej spowiedzi. Ale pamiętam, kiedy pierwszy raz przyszedłem tutaj na mszę. Tą słynną mszę o szesnastej dla turystów. Mszę, która wypełniała tą świątynię do ostatniego wolnego miejsca. I pamiętam te kazania, zawsze kilkuzdaniowe. Te kazania, po których nie można się było otrząsnąć, które zawsze zostawały w naszym sercu. I pamiętam ten smutny dzień, kiedy ojca Tytusa żegnaliśmy w dalekim Jarosławiu. I ten żal, bo odszedł wspaniały człowiek. Skromny, uczciwy, pracowity, dobry. Człowiek, który nigdy się nie wywyższał. Człowiek, który w drugim człowieku zawsze szukał dobra.
Po mszy świętej przed wejściem na teren klasztoru Dominikanów odsłonięto ławeczkę poświęconą pamięci ojca Tytusa Piłata. Została ona ufundowana przez firmę Pilkington, która w mieście wykonała już kilkanaście podobnych inwestycji.
Zdajemy sobie sprawę, że Tytus zmagał się z różnymi słabościami i ograniczeniami zdrowotnymi różnego rodzaju. Pozostaje dla nas przykładem, w jaki sposób, niosąc swoje ograniczenia, można przeżywać życie twórczo i w jaki sposób poprzez swoje ograniczenia można służyć innym. Być może to właśnie jego ograniczenia sprawiały, że, że mógł dzielić z nami tak wiele dobra. Chciałbym wyrazić niezmierną wdzięczność panu burmistrzowi oraz radnym miejskim za tę inicjatywę przyznania honorowego obywatelstwa miasta Sandomierza naszemu bratu Tytusowi.